Codzienna dawka żużla. Niespodzianka w ósmej kolejce drugiej Ekstraligi. Unia Tarnów odpłaciła się Polonii Bydgoszcz i wygrała na własnym torze aż pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć. Goście przyjechali do Tarnowa bez Kaja Huckenbecka, który doznał kontuzji podczas Grand Prix w Gorzowie, a jego miejsce zajął Emil Maroszek. Od początku mecz był zacięty, ale to juniorzy Unii dali prawdziwy ogień. Kluczowe były biegi od dziesiątego do dwunastego. Trzy podwójne zwycięstwa gospodarzy pięć jeden i mecz praktycznie rozstrzygnięty. Dużo działo się w dziewiątym biegu. Ostro zrobiło się między Woźniakiem a Heleniakiem, który miał ogromne pretensje po twardej walce. Sędzia nie miał wątpliwości, żółta kartka i wykluczenie dla lidera Polonii. Końcówka? Tarnów nie odpuścił nawet na moment. Czternasty bieg znów pięć jeden, a w ostatnim Lahti postawił kropkę nad i. Bohaterowie dnia? Radosław Kowalski dziesięć punktów, Jan Heleniak sześć oczek, Timo Lahti dwanaście. U gości najwięcej dał Szymon Woźniak dziesięć punktów, ale po dwóch trójkach na początku im dalej w las, tym gorzej. Bonus dla Polonii w dwumeczu dziewięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt sześć. Falubaz Zielona Góra zgarnia komplet punktów, pokonując Włókniarz Częstochowa pięćdziesiąt do czterdziestu. Choć nie była to miazga, gospodarze konsekwentnie budowali przewagę i już w czternastym biegu zamknęli temat. Po niemrawym początku sezonu Falubaz wrócił do gry i coraz mocniej dobija się do strefy playoff Ekstraligi. Widać to było na torze. Świetny Madsen, solidny Ratajczek, a Pawlicki? No cóż, w gazie od startu do mety. Częstochowianie mieli swoje problemy. Forma Doyla nadal zagadką, a Lampard bez punktów. Mimo to goście trzymali się blisko przez większą część meczu, a tylko raz wygrali drużynowo wyścig. Woryna i Peter Pawlicki robili co mogli, żeby wynik nie uciekł. Kapitalna walka była w piątym i szóstym biegu. Przemek Pawlicki zaatakował na ostatnim okrążeniu Hansena, a chwilę później Piotr pojechał, jakby miał turbo pod siodłem. Końcówka była pokazem zespołowej mocy gospodarzy. Tylko pięć zer w całym meczu, a rywale po prostu za dużo stracili przez pojedyncze wpadki. Bonus i dwumecz także dla Falubazu dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt dwa. Derbowa wojna w Grudziądzu dla Torunia. Co za emocje przy Hallera. Apator Toruń wygrywa czterdzieści sześć czterdzieści cztery z G K M-em i wraca z Grudziądza z kompletem punktów. Dla G K M-u to trzecia domowa porażka w sezonie. I tym bardziej bolesna, bo w derbach. A walka była naprawdę do ostatnich metrów. Mecz rozpoczął się świetnie dla gospodarzy. Friki Miśkowiak pokonali podwójnie Dudka i Kwecha, ale szybko odpowiedzieli toruńscy juniorzy. Kawczyński i Duchiński wygrali pięć jeden, wykorzystując wykluczenie Małkiewicza. Jensen po tragicznym wejściu w zawody zero i taśma zaczął jechać jak z nut. Do tego Frik miał dzień konia i trzymał G K M przy życiu. Najwięcej działo się na końcu. Mikkelsen uratował Toruń w czternastym biegu, mijając Liceja w końcówce. W piętnastym Frik zrobił co mógł. Objechał wszystkich, ale Jensen nie był w stanie dowieść nawet punktu. Toruń utrzymał przewagę i wygrał dwoma punktami. Max Fricke najlepszy na torze z najlepszym czasem dnia. Z kolei Mikkelsen, Dudek i Sajfutdinow filary zwycięstwa gości. Bonus i dwumecz dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt dwa dla Torunia.